Tysiące polarów, plecaków i breloczków z legendarnego świata Ferrari. Oraz nagroda główna Ferrari Dino albo dwieście tysięcy złotych czeka w paczkach Tik-Taków. Wygraj legendę Ferrari.
Zewa Softis. Z wygodnej w użyciu paczki chusteczki Zewa są przyjemne dla twego nosa.
Zbierz dziesięć pasków z chusteczek Zewa Softis. Wygraj safari dla całej rodziny i jeden z tysiąca aparatów fotograficznych.
Jej kremowość taka pyszna. Ba, i rumieńce owocowe ma. Bakoma, twoich ust ma smak Bakomie, ja zawsze powiem tak, Bakoma, cudna jesteś ty i ona. Przyjemną jest Bakoma, bo gdy jem ją, znika całe zło. Bakomę uwielbiam, bo smakuje ci, Bakoma najmilsza mi.
A jaki fundusz emerytalny pan wybrał?
Wybrałem fundusz emerytalny P B K Orzeł.
Dlaczego?
Często latam do Stanów. Towarzystwo Ubezpieczeniowe Aetna to potęga na tamtym rynku już od stu pięćdziesięciu lat. Jeśli fundusz emerytalny P B K Orzeł korzysta z ich doświadczeń, to nie potrzeba mi lepszej rekomendacji.
Doświadczenie w zarządzaniu funduszami emerytalnymi zdobyte w Ameryce to dobry argument.
Zaufaj doświadczeniu i wybierz otwarty fundusz emerytalny P B K Orzeł już dziś.
Will Smith i Martin Lawrence. Dwaj detektywi z Miami szukają odpowiedzi na pytanie, jakim cudem heroina warta sto milionów dolarów wyparowała z policyjnego depozytu. Błyskawiczna akcja, zażarta walka z gangiem i szczypta humoru. Tylko z nadajników naziemnych.
Tylko nie mów, że mnie przy tobie nie było.
Bad Boys, piętnastego listopada o dwudziestej.
Mam najlepsze polskie stacje telewizyjne.
W tym nowe programy tematyczne Polsatu Cyfrowego.
I ponad sto innych kanałów.
I to bez abonamentu.
Wkrótce będę miał internet. I bank w domu.
To jest dekoder Polsatu Cyfrowego. Dzięki niemu możesz mieć to wszystko. Jedyna telewizja cyfrowa bez abonamentu.